Witajcie na kanale Wolność i Postęp, czyli najszybciej rozwijającego się ruchu politycznego w Polsce. Dzisiaj odpowiemy na niektóre z Waszych pytań, które pojawiły Wam się na przestrzeni ostatniego tygodnia. Zanim zaczniemy odpowiadać na Wasze pytania, chcielibyśmy Was zaprosić na publikację naszego drugiego spotu. Zgodnie z Waszymi prośbami zdecydowaliśmy się odpowiedzieć na więcej pytań odnośnie naszego programu wyborczego, nie ograniczając się jedynie do reformy edukacji. Czemu nie chcecie od razu przedstawić swoich poglądów i planów? W sprawie edukacji się z Wami kompletnie zgadzam, ale ważniejsze są dla mnie prawa człowieka i ekologia. Póki nie znam Waszych wszystkich poglądów na te tematy, nie mam zamiaru Was popierać, bo bardzo źle widzę sytuację, że popieram kogoś, kto tak właściwie mi nie odpowiada politycznie. Ciekawe pytanie, bo uderzyłeś w bardzo istotny punkt naszego programu i naszej filozofii odnośnie tego, jak prowadzić nasz ruch polityczny. Dlatego cały nasz program jest przedstawiony na tak szerokiej osi czasu, bo chcemy, ażeby każdy z naszych postulatów i każdy z naszych poglądów był oceniany bezkontekstowo. To, że zgadzasz się odnośnie naszego projektu reformy edukacji, który jest dla nas bardzo ważny i zrobimy wszystko, ażeby on się rozwinął, to nie znaczy, że musisz popierać resztę naszych poglądów, które zostaną ujawnione już w przeciągu kilku najbliższych dni. Co myślicie o obecnym pięćset plus? Czy takowe byście odebrali Polakom? Nie powinniśmy myśleć o pięćset plus w takim kontekście. Sytuacja jest nieco bardziej złożona, a perspektywa szersza, a nie tak wąska, jak niektórzy o tym myślą i mówią. pięćset plus oczywiście jest takim doraźnym rozwiązaniem pewnego problemu społecznego, problemu gospodarczego. Dlatego powinniśmy spojrzeć na to w perspektywie długoletniej. Dzisiaj odebranie pięćset plus Polakom byłoby tak naprawdę politycznym samobójstwem i strzeleniem sobie samobuja, a my tego zrobić nie chcemy. Uważamy, że po prostu należy zmieniać społeczeństwo i naszą gospodarkę oddolnie, a najlepszą reformą i najlepszym, co możemy zrobić, jest właśnie reforma edukacji. Jeżeli Polacy będą odpowiednio doedukowani, odpowiednio wykształceni, a przede wszystkim będą posiadali doskonałą zdolność samodzielnego myślenia, gdzieś taka zapomoga socjalna nie będzie im potrzebna na przestrzeni kolejnych kilkunastu, kilkudziesięciu lat. pięćset plus dziś byśmy dzisiaj nie odebrali, ale za naszych rządów takie pięćset plus nie byłoby już potrzebne, ponieważ wiemy, jak mądrze i dobrze aktywizować społeczeństwo, tak ażeby ono samo wychodziło z, inicjator-, z inicjatywami i żeby ono samo stało się kreatorami, żeby ono samo napędzało naszą gospodarkę.
Moim zdaniem pięćset plus jest tylko lekiem doraźnym, takim plastrem. A Polska potrzebuje prawdziwego chirurga.
Prosiłbym Was o poruszenie innych tematów niż tylko edukacja, to już nie była. Edukacja jest ważna, ale zważywszy na obecną sytuację spowodowaną koronawirusem, skupiłbym się na tych tematach. To będzie piękny przykład tego, że słuchamy Waszego głosu. Prowadzimy z Wami dialog, nie jednostronny, jak w przypadku telewizji.
a dwustronny. Wy piszecie, my czytamy. Pisaliście nam o tym, że chcecie usłyszeć pozostałą część programu, to my ją Wam przedstawimy w ciągu kilku najbliższych dni. Ale jeszcze raz uczulam i przypominam, każdy pomysł bezkontekstowo. Czemu tak składacie ręce przy każdej okazji? Zapewne chodzi o tą piramidkę. Jeżeli w jakimkolwiek stopniu dokształcilibyście się w sztuce politycznej, w mowie ciała oraz w tym, jak powinno się wypowiadać, dowiedzielibyście się, że piramidki potrafią spowodować, że jesteście bardziej wiarygodni w oczach odbiorców. My potrzebujemy takiego zabiegu, żeby oddzielić się po prostu grubą kreską od tej naszej poprzedniej działalności, jak jeszcze kiedyś byliśmy youtuberami, żeby ludzie zrozumieli, że już tymi youtuberami po prostu nie jesteśmy. I te piramidki to jest dla nas taki symbol. To nie jest tak, że my będziemy całą naszą karierę polityczną wszędzie chodzili z takimi piramidkami, ale gdzieś na tym początkowym etapie tak się zachowywać musimy, żeby ludzie zrozumieli, że my już youtuberami po prostu nie jesteśmy.
Słuchajcie, nie tylko my politycy mamy ustawione jakieś znaki, e, a na przykład raperzy też robią różne symbole, e, gesty rękoma, palcami, które tam mają przekazać lub nie jakieś, jakieś informacje do odbiorcy. Czy planujecie poszerzyć swoją partię o innych członków lub stworzyć koalicję? Myślę, że już możemy odpowiedzieć częściowo na to pytanie. <clears throat> E, tak, planujemy poszerzyć swoją partię. Co śmieszne, w kolejnym spocie, który ujawnimy Wam na przestrzeni kolejnych dni, ukaże się ta osoba, która właśnie zasili nasze szeregi. Zdziwiliśmy się, że tak szybko to nastało, bo byliśmy pewni, że ktoś się zgłosi, ale no nie spodziewaliśmy się, że tak szybko. Mm, mogę Wam zdradzić tylko tyle, że jest to osoba, którą prawdopodobnie znacie. Jest, no, jest to osoba
Na pewno.
Na pewno.
wpływowa. Ym, czekajcie, czekajcie.
Tak, tak. Jak wy sami oceniacie swoje szanse? I tutaj właśnie widzę naszą bardzo dużą siłę. Dzięki temu, że łączymy tą grę polityczną, te wszystkie taktyki, te wszystkie tajniki, z całą tą wiedzą odnośnie tego, jak się komunikować w social media, jak budować dobry komunikat, jak go dostosować do odpowiedniej platformy i jak budować dialog z widzem. I dzięki połączeniu tych dwóch rzeczy wierzę, że te nasze szanse mogą być zdecydowanie więcej niż spekulanci obstawiają na samym początku. I myślę, że to są te nasze szanse. Łączymy dwa światy.
Do tego dochodzą nasze zasięgi. I tu nie chodzi tylko o nasze zasięgi, ale zasięgi też osób, z którymi się przyjaźnimy i gdzieś tam poznaliśmy się w branży przez te lata. No w tym jest największa potęga, ale no nie będziemy się tutaj chwalić.
Co sądzicie o wojskach U S A w Polsce i NATO? Zdecydowanie określiłbym nas jako pacyfistów. E, mamy dużo rozwiązań w tej kwestii. E, pracujemy nad tym bardzo, bardzo ciężko. Nasz sztab e, Ma plan na to. Więcej informacji będzie na konferencji, która odbędzie się w przeciągu najbliższych paru dni, myślę.
Czy wy to robicie dla jaj, bo Korwin już zakładał partię o nazwie V I P? Widzieliśmy materiał Masnego, bo pewnie do tego się odnosisz. No, dla mnie trochę e, to jest nie na miejscu, ponieważ no co, e, jest na przykład kanał Masno. Kojarzycie? Kojarzycie kanał Masno na YouTubie?
Masto Gang.
No i Masny, no to jest prawie ta sama nazwa i jakby no, nie rozumiem tutaj mm, takiej zależności. Czemu nie można nazywać tak samo kanału, jak to wybrzmienie jest y, zupełnie inne. My nazywamy się V I P, bo jest to po prostu ciągłość naszej nazwy. Kiedyś, kiedyś było to inne rozwinięcie, teraz jest to wolność i postęp. No i chcieliśmy po prostu uhonorować naszą poprzednią działalność. No i to wszystko.
Bardzo dobry przykład, no dokładnie. Nic więcej do dodania. Akronim jest inny.
Ja również nie widzę tu żadnego związku jakby. Czy jeżeli mielibyście usunąć i dodać jeden przedmiot szkolny, jaki to by był? Myślę, że usuwanie przedmiotów jest niepotrzebne. Wydaje mi się, że lepszym pomysłem jest skondensowanie tych przedmiotów. Do tego wszystkiego dodać bardzo ważny przedmiot, jakim jest medytacja. Medytacja uspokaja człowieka, medytacja otwiera umysł, medytacja sprawia, że ludzie, ludziom poszerzają się horyzonty, ludziom żyje się lepiej, ludzie są szczęśliwsi, ludzie mają mniej agresji w sobie, jest więcej dobra na świecie, czyli jest mniej zła wtedy i po prostu jest spokój i radość.
Co myślicie o obecnym systemie podatkowym i jak byście go zmienili, o ile w ogóle byście go zmienili? Jak najbardziej zmienilibyśmy troszkę system podatkowy. Oczywiście to nie będzie tak też od razu, bo to każda zmiana potrzebuje czasu, to jest wiadome, ale pracujemy nad tym. System podatkowy jest do zmiany, będzie zmieniony i, i tak zrobimy tak, aby ten system był odpowiedni dla wszystkich.
Dokładnie. Tak się troszeczkę się zamotałem, ale...
Nie szkodzi, myślę, że ludzie tutaj
Nie.
Ale wiecie, rozumiecie, my też staramy się być w
zrozumieją.
Tak.
tym po prostu wszystkim tacy autentyczni jeszcze. My się gubimy, my się czasami tutaj plączemy słowami, ale o to w tym chodzi, że my nie będziemy nigdy jak ci politycy, którzy są tacy skostniali, są tacy sztywni. Tam widać, że wszystko jest takie wyuczone i takie nienaturalne.
My nie zmienimy się.
My chcemy... Nie zmienimy się.
Bo dużo ludzi też mnie pyta, tylko albo prosi, nie zmień się, Adam, przez tą politykę, bo wiesz, to zmienia. Słuchajcie, nie.
To jest płytkie myślenie.
My będziemy sobą, zawsze będziemy sobą, nie zesztywniejemy, nie damy zamknąć się w ramach, e, pozostaniemy sobą.
Dokładnie. Dziękujemy za obejrzenie kolejnego odcinka. Dziękujemy Wam za to, że obserwujecie, jak prężnie rozwija się nasz nowy ruch polityczny. Zapraszamy Was też na naszego TikToka, Twittera i Instagrama. Wpuśćmy internet do Sejmu.